Teraz przechodzimy do odpoczynków tygodniowych. Najpierw będą normalne odpoczynki tygodniowe, potem przejdziemy do tych promowych. Dobra, zaczynamy od definicji, artykuł 4, punkt H, czyli tygodniowy okres odpoczynku oznacza tygodniowy okres, w którym kierowca może swobodnie dysponować swoim czasem i ten odpoczynek obejmuje regularny tygodniowy okres odpoczynku lub skrócony tygodniowy okres odpoczynku. I ten regularny tygodniowy okres odpoczynku, od którego zaczynamy, to jest odpoczynek trwający co najmniej 45 godzin. No i tu mamy przykłady wykresu miesięcznego z programu Fortrans. Ja polecam generalnie do analizy zarówno rekompensat, jak i analizy odpoczynków tygodniowych. Polecam wykresy miesięczne. Na tych wykresach miesięcznych dużo więcej będziecie widzieli. Dla przykładu mamy tygodnie od poniedziałku do niedzieli, tydzień pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Włączyłem Wam legendę z programu Fortrans, żeby było ładnie widać wszystkie kolorki, co oznaczają. Więc widzimy, że te takie kreseczki, te odpoczynki tutaj na końcu tygodnia, czyli mamy odpoczynki tygodniowe, to są te takie jasne, jasne odpoczynki tygodniowe, to jest to. Czyli mamy tutaj informację, ten odpoczynek wyniósł 45 godzin, bo mamy 47,33, ten jest skrócony, bo mamy 39,40, ten jest regularny, ten jest regularny, ten też jest regularny. Ważna jest, słuchajcie, ta zielona kreska u góry, jasna, ta zielona kreska oznacza odpoczynek tygodniowy do danego tygodnia przydzielony. Czyli tu widzimy, że ten odpoczynek 47-godzinny został przydzielony nie do tego tygodnia, który się skończył, ale do tego tygodnia, który się zaczął. To jest ciekawe. Odpoczynki możemy przydzielać do dowolnego z tygodni, jeżeli znajdują się one na przełomie tych tygodni, byleby nie do obu naraz. Jest jeden wyjątek, ale o nim za chwileczkę. Natomiast w tym przykładzie każdy z tych odpoczynków, zobaczcie, jest przydzielony na początku tygodnia, czyli jakby jest przydzielony przed tygodniem, a nie po. To jest właśnie ciekawostka, ale tak się akurat ułożyły te tygodnie u tego kierowcy. W sumie to możemy spróbować zerknąć do programu Fortrans, czy to czasami nie będzie mój kierowca Motyka, więc zerknijmy szybciutko do niego, to od razu będziemy mieli częściowo część warsztatową przećwiczoną, więc zobaczmy sobie na kierowcę Motyka Jan.
I zobaczmy na wykres miesięczny. Tu po prawej stronie u góry z wykresu tygodniowego w sposób szybki można przejść na wykres miesięczny. I możemy sobie szybciutko, szybciutko na to popatrzeć. No nie, tu akurat to nie był Motyka, to jest inny kierowca. No ale na tym przykładzie też możecie sobie zerknąć na tym wykresie tygodniowym. Pięknie to widać, czyli odpoczynki 45 godzin, skrócony 38,09, regularny 62, 67, 37, przepraszam. Tu regularny i tu też regularny, czyli widzimy te ładnie te odpoczynki regularne i tutaj ta zielona kreska mi pokazuje, że to są odpoczynki kończące ten tydzień, tak? Kończące, wszystkie kończą. Jak sprawdzić te kolory? Który kolor jest czym? Co oznacza dany kolor? Tu na dole, najeżdżając myszką w tym miejscu mamy legendę, bez klikania, po prostu najeżdżając widzimy te kolory i każdy kolor coś oznacza, jest ładnie to pokazane. No dobrze. Wróćmy do naszych slajdów. Krzysztof tu pyta, to już do sesji Q&A, dobra, to będziemy później o tym, będę odpowiadał na to pytanie, kto decyduje do którego tygodnia, ok. Dobra. Chociaż tu już mogę Krzysztofowi właściwie od razu odpowiedzieć, bo to myślę, że będzie dosyć czytelne. Więc tak, to kto decyduje, to decyduje faktycznie, może zdecydować kierowca, może zdecydować spedytor czy dyspozytor. Natomiast jeżeli, że tak powiem, nikt tego nie planuje, to program sam decyduje, wybiera wariant korzystniejszy, czyli program wybiera taki wariant, żeby po pierwsze nie było naruszeń i żeby były spełniona zasada, że każde kolejne 2 tygodnie zawierają co najmniej jeden regularny i co najmniej jeden skrócony. Natomiast jeżeli zaczynamy się już, zabieramy się za planowanie tych odpoczynków, no to oczywiście, że można spróbować poplanować to w różny sposób, bo tu jest też kwestia, zobaczcie, na przykład mamy odpoczynek skrócony, w tym przykładzie 38,09, czyli 24-godzinny, no i teraz gdzie jest rekompensata tego odpoczynku? Za chwileczkę będę mówił o rekompensatach. Tutaj bardzo ładnie w programie Fortrans widać, że te rekompensaty są taką zieloną kreską pod spodem pokazaną, to jest tutaj oto miejsce. Jeżeli ja najadę myszką na tę zieloną kreskę, to będę widział też dokładnie rekompensatę, czyli widzę, że to jest rekompensata z 25 listopada, 6 godzin 51 minut jest oddane, czyli jest dokładnie rekompensata tego odpoczynku. Czyli też wykres miesięczny pozwala nam zobaczyć, albo zaplanować, albo zobaczyć, jeżeli nie zaplanowaliśmy, czy ta rekompensata była już odebrana, czy nie i czy jeszcze muszę planować kierowcy dodatkową tę rekompensatę, czy nie. Więc to też bardzo ładnie na wykresach miesięcznych widać te rekompensaty. Ja zobaczę jeszcze, czy jest gdzieś przykład kierowcy, który... O, to jest ten kierowca Czapla, czyli ten Czapla ma na początku tygodnia. No to cofnijmy się troszeczkę, z czego to wynika. Zobaczmy sobie jakiś wcześniejszy okres.
Z czego to może wynikać? No to będzie wynikało najprawdopodobniej z jednego momentu, czyli z momentu, w którym kierowca ma dłuższy odpoczynek, to jest ten przykład z tego tygodnia, który pokazuję, gdzie mamy tak naprawdę, uwaga, dwa odpoczynki 45-godzinne, to są wytyczne Trace, zaraz o tym będziemy rozmawiali, gdzie jeżeli mamy na tyle długi odpoczynek, w tym przykładzie trwający powyżej 90 godzin, to ja mogę wydzielić z niego dwa kolejne okresy odpoczynku, z których jeden będzie przydzielony do poprzedniego tygodnia, czyli do tego, a drugi będzie przydzielony do następnego. No i teraz, jeżeli wystąpiła taka sytuacja i najczęściej właśnie odpowiadając, Krzysztof, tobie na pytanie, to będzie właśnie tego typu sytuacja. Czyli jeżeli jest jakiś długi odpoczynek, z których jedna część jest przydzielona do jednego tygodnia, druga do drugiego, no to potem będziemy mieli sytuację, w której kolejne tygodnie, skoro ten tydzień już ma swój odpoczynek 45-godzinny, no to ten tydzień, który robi tu kierowca z przełomu drugi na trzeci, jakby do tego tygodnia już jest niepotrzebny, przydzielamy go do tego. Skoro ten tydzień już ma odpoczynek, to znowu ten na przełomie tygodnia przydzielamy do tego i tak dalej, i tak dalej. To już leci potem do momentu, dopóty znowu się nie wyprostuje po jakimś weekendzie, więc możemy sobie to też przewinąć i zobaczyć. No i tutaj w którymś momencie już się prostuje. Zobaczymy, czy jeszcze w tym roku, jak kierowca jeździł. Zastosujmy sobie jeszcze, zobaczmy ten rok. No tutaj akurat było dużo, dużo przerw, więc, ale generalnie tu widać, że ten kierowca ma często takie długie postoje i potem właśnie zaczyna się to przydzielanie odpoczynków już jakby do następnego tygodnia, nie do poprzedniego. Dobra, no to chciałem Wam pokazać. A już trochę będziemy miksowali te warsztaty, także ta część teoretyczna będzie się nam przeplatała, albo już się właściwie przeplata z warsztatami. No dobra. Teraz tak, skrócony tygodniowy okres odpoczynku oznacza odpoczynek trwający krócej niż 45 godzin, który można na warunkach ustalonych w artykule 6 skrócić do nie mniej niż 24 kolejne godziny. No i tu mamy przykład takiego okresu odpoczynku, który trwa co najmniej 24 godziny, czyli mamy 38,09, to Wam pokazywałem wcześniej. Jest to odpoczynek skrócony. Teraz artykuł 8 ustęp 6. Zacząłem już trochę o tym mówić. W ciągu każdych kolejnych dwóch tygodni kierowca ma wykorzystać co najmniej dwa regularne tygodniowe okresy odpoczynku, czyli dwie 45, albo jedną 45 i jedną 24. Tyle mówi artykuł 8 ustęp 6, czyli w takim klasycznym przykładzie, gdzie kierowca pracuje od poniedziałku do piątku, czasami w sobotę i potem ma weekend wolny i znowu pracuje i znowu weekend wolny, no to sytuacja wygląda tak, że Taka, jak w przykładzie numer 2, będzie niedopuszczalna, czyli jeżeli kierowca klasycznie pracuje od poniedziałku do piątku, czy tam od poniedziałku do soboty, to dwa skrócone odpoczynki obok siebie nie będą dopuszczalne. Wyjątkiem będzie, za chwilę o tym będziemy mówili, to co wprowadził pakiet mobilności. Natomiast klasycznie mówię, na przykład w transporcie krajowym nie będzie taka sytuacja dopuszczalna. Natomiast w pakiecie mobilności tak, ale za chwileczkę do tego dojdziemy. No i teraz artykuł 8 ustęp 6 mówi o tym, że ten tygodniowy okres odpoczynku zaczyna się nie później niż po zakończeniu 6 okresów 24-godzinnych, licząc od końca poprzedniego tygodniowego okresu odpoczynku. Czyli to, co widzicie na grafice, jeżeli kierowca zaczyna na przykład w środę o 7:30, to licząc 6 cykli 24-godzinnych, skończą one nam się we wtorek o godzinie 7:30. Czyli 6 okresów 24-godzinnych, czyli dokładnie 144 godziny kierowca ma na wykonanie różnych zadań przewozowych, żeby zrobić jeden odpoczynek tygodniowy i drugi odpoczynek tygodniowy. Przekroczenie tych 6 cykli będzie stanowiło naruszenie, czyli zbyt późno odebrany odpoczynek tygodniowy i takie taryfikatory, taka pozycja w taryfikatorze się znajduje. Nie wiem, czy jest wśród nas ktoś, kto ma przewóz osób, ale muszę o tym z dwa slajdy czy trzy wyświetlić. Jeżeli chodzi o tygodniowy okres odpoczynku przy okazjonalnym przewozie osób, no to tutaj mamy też w rozporządzeniu 561 w drodze odstępstwa od ustępu 6 kierowca, który wykonuje pojedynczą usługę okazjonalną w międzynarodowym przewozie osób, tam jest ona zdefiniowana w 1073/2009, może odłożyć ten tygodniowy okres odpoczynku o maksimum 12 kolejnych okresów 24-godzinnych, czyli nie 6, a 12 okresów. To przy wycieczkach tak zwanych, tak? Czyli mamy przewóz międzynarodowy osób okazjonalny, czyli jedziemy sobie na wycieczkę na przykład objazdową po Europie i wówczas może to być kolejnych 12 okresów 24-godzinnych między jednym odpoczynkiem tygodniowym a drugim. Jest kilka warunków. Ta usługa musi trwać co najmniej 24 godziny w państwie członkowskim lub państwie trzecim, do którego ma zastosowanie to rozporządzenie. Po skorzystaniu z takiego odstępstwa kierowca musi skorzystać z dwóch 45-godzinnych odpoczynków albo z jednego 45-godzinnego i jednego 24-godzinnego od razu, że tak powiem, połączonych ze sobą, ale skrócenie oczywiście, jeżeli tak kierowca zdecyduje, będzie musiał potem w ciągu 3 tygodni wykorzystać rekompensatę.
No i jeszcze jest kolejne warunki przy tym przewozie osób. Musi być tachograf cyfrowy, natomiast w przypadku prowadzenia pojazdów w godzinach od 22 do 6 pojazd ma obsługiwać załoga kilkuosobowa. Jeżeli nie ma załogi kilkuosobowej, to okres czasu jazdy ciągłej tak zwany, czyli tych 4,5 godziny, określony w artykule 7, zostaje skrócony do 3 godzin. Tak? Jeżeli nie mamy załogi dwuosobowej i pojazd jest prowadzony od 22 do 6, to czas jazdy ciągłej w tym przewozie osób wynosi 3 godziny, nie 4,5.